Żarłok i Skóra
I Mando
Jerry.
Szymas.
oraz nasi goście. Konglomerat.
Podcastowy.
Wasze ulubione podcasty.
w jednym miejscu.
Zapraszamy.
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 Zapraszamy!
Witam w konglomeracie podcastowym, czyli na platformie, która zbiera wszystkie wasze ulubione podcasty w jednym miejscu. Ja nazywam się Michał Rakowicz, czyli Jerry. Możecie mnie znać z bloga Jerry Style, z Carpe Noctem oraz oczywiście konglomeratu podcastowego. I dzisiaj chciałbym Was zaprosić na gorącą recenzję. Gorącą, dlatego że bardzo na świeżo po tyleż co zakończonym Legionie, czyli serialu, który jakiś czas temu omawiałem bodajże po trzech pierwszych odcinkach w swoim podcaście o pierwszych wrażeniach, które zebrałem po, po premierach paru seriali. I tak jak wspomniałem, Legion świeżutko co się zakończył. Finałowy odcinek w Stanach leciał dwudziestego dziewiątego marca. U nas finał mogliśmy oglądać wczoraj dzięki stacji Fox. Dla przypomnienia, albo jeżeli ktoś tego podcastu o pierwszych wrażeniach nie słuchał, Legion to serial Noah Hawleya, czyli człowieka znanego między innymi z Fargo, z serialu Fargo, który w ostatnim czasie no, sporo namieszał i jest bardzo dobrze przyjmowany. Obecnie spodziewamy się trzeciego sezonu tejże produkcji. Jest to serial superbohaterski, można powiedzieć, umiejscowiony w świecie X-Menów. Natomiast serial, który w sumie przynajmniej w swych założeniach, przynajmniej pozornie wydawał się być serialem bardzo mocno odrębnym od, od tego, co jest kojarzone z tym podgatunkiem, jeżeli chodzi o telewizyjną rozrywkę obecnie, dlatego że z jednej strony mamy to całe D C-verse, raczej kolorowe, raczej głupiutkie i bardziej nastawione na prostą rozrywkę. Z drugiej strony mamy Marvela, gdzie po jednej stronie mamy agentów tarczy, którzy bardziej przypominają raczej dokonania telewizyjne D C, a na przeciwnym biegunie jest marvelowski Netflix, który no, stawia na taką porządniejszą, powiedziałbym, rozrywkę, bardziej jest nastawiony na troszeczkę dojrzalszego, bardziej dorosłego widza. No i Legion po tych pierwszych odcinkach premierowych, które były prezentowane, a można było obejrzeć w ramach pokazów przedpremierowych trzy odcinki, spotkał się z niesamowicie ciepłym przyjęciem. Naprawdę to dla mnie było wręcz mega zaskakujące, jak, z jak ciepłym przyjęciem się spotkał ten serial, dlatego że no, telewizyjnych produkcji startuje w każdym sezonie dużo i wydaje mi się, że chyba żadna z nich nie doczekała się takiego hype'u, jak to miało właśnie miejsce w przypadku Legionu. Dla przypomnienia, jak to wygląda fabularnie. Bohaterem serialu jest David. David, który, którego poznajemy w momencie, kiedy siedzi w zakładzie psychiatrycznym ze zdiagnozowaną schizofrenią, z problemami psychicznymi. W tymże zakładzie psychiatrycznym David poznaje Sydney Barrett, Sid, dziewczynę, w której się zakochuje, dziewczynę, która skrywa pewien sekret. I na skutek pewnych wydarzeń nasza para w pierwszym odcinku ucieka z tegoż zakładu psychiatrycznego. No i można powiedzieć, że wplątuje się w aferę pomiędzy z jednej strony jakimiś tajemniczymi rządowymi organizacjami, a z drugiej strony jakąś grupą ludzi o zdolnościach specjalnych, jakąś grupą mutantów, otwarcie rzecz ujmując. Dlatego, że to nie jest oczywiście spoiler, myślę, że wszyscy się domyślacie. David jest mutantem, jest człowiekiem o specjalnych zdolnościach, które są no, dosyć mocno ukryte i tak na dobrą sprawę do końca nie wiadomo, jakie są jego możliwości. I serial po tych pierwszych odcinkach no, zwrócił swoją uwagę przede wszystkim dwoma rzeczami. Po pierwsze stroną audiowizualną, która jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie. I to jest faktycznie w mojej ocenie chyba najjaśniejszy punkt w ogóle całej tej produkcji, całego serialu. Bo faktycznie to po prostu działa. Z jednej strony mamy tutaj bardzo dużo takiej stylizacji na lata sześćdziesiąte, bardzo dużo ciepłych barw, bardzo dużo ciepłych kolorów, ale też twórcy starają się jak mogą i bawią się jak mogą formą całego serialu i, i tym, co mogą pokazać i jak mogą pokazać. Dlatego, że cały Legion to jest produkcja, która jest w dużej mierze oparta na takim, na takiej niewiarygodnej narracji, dlatego że David, jak się okazuje, no, skrywa pewne tajemnice i kiedy próbują nasi główni bohaterowie, czyli David oraz jego grupa zaprzyjaźnionych mutantów, dojść do prawdy, dojść do sedna, co tak na dobrą sprawę wydarzyło się w jego przyszłości, jakie on ma moce i tak dalej, i tak dalej, No to stopniowo okazuje się, że na bardzo wiele rzeczy, które widzimy albo które słyszymy, no należy brać dużą poprawkę, bo nie wiadomo, co się wydarzyło naprawdę, co się wydarzyło tylko i wyłącznie w głowie Davida, a co tak naprawdę na dobrą sprawę jest jakąś jeszcze innego rodzaju iluzją, czy, czy jakąś grą z widzem. No i do tej, do takiego pewnego fabularnego zakręcenia, do którego przejdę za chwilkę, no dochodzi ta zabawa z audiowizualiami, bo naprawdę tutaj twórcy starają się, żeby było intrygująco, ciekawie i mamy pod tym kątem naprawdę bardzo wiele świetnie rozegranych i rozpisanych scen. Tutaj w pewnym momencie nasi bohaterowie podróżują w takim ala świecie astralnym i już samo to, to jest naprawdę bardzo fajna rzecz od strony właśnie stricte graficznej, stricte tego, jak nam ten świat jest zaprezentowany, co jest pokazane, w jakich kolorach, jak to wszystko wygląda. I to jest też fajne, dlatego że ta wizja jest nadzwyczaj spójna. Mam na myśli tutaj to, że to nie jest tylko pewna taka, wiecie, powierzchowna stylizacja, tylko to jest no, kompleksowe i przemyślane zaprojektowanie całego tego świata. Rozumiem tutaj przez to, że zadbano o wszystkie najmniejsze detale, od strojów, od jakichś przedmiotów domowego użytku, poprzez jakiegoś różnego rodzaju inne gadżety i tak dalej, i tak dalej. To po prostu robi naprawdę bardzo porządny klimat, jeżeli chodzi o ten serial. No i on jest też bardzo udany od strony muzycznej. Mi się naprawdę ścieżka dźwiękowa podobała i uważam, że to jest, tak jak wspomniałem, chyba najjaśniejszy punkt całego serialu. Drugim mocnym punktem tej produkcji są aktorzy. No, w roli głównej mamy Dana Stevensa, który był bardzo chwalony po tych pierwszych odcinkach i który w mojej ocenie wywiązuje się ze swojej roli bez zarzutu, natomiast ja otwarcie przyznam, że jakoś mnie nie powalił. No, jest poprawny w swojej roli i w zasadzie można to skwitować podobnie, jeżeli chodzi o większość głównej obsady. Mamy tutaj aktorów i aktorki, które znane są z, ze wcześniejszej współpracy z Hawleyem, chociażby przy Fargo, jak Rachel Keller, którą widzieliśmy w drugim sezonie, czy jak Jean Smart także, którą mogliśmy podziwiać w drugim sezonie Fargo. Mamy tutaj Kariego Loudermilka chociażby, którego niektórzy pewnie kojarzą z innych dokonań serialowych. On się pojawiał w kilku sezonach C S I, pojawił się niedawno w Quarry, czyli w serialu od Cinemaxu, który jakiś czas temu też recenzowałem. I ogólnie naprawdę aktorsko jest porządnie, natomiast bez jakichś fajerwerków, poza dwoma postaciami, które zasługują na specjalne wyróżnienie. I pierwszą z nich jest rola Jemaina Clement. To jest człowiek, którego niektórzy mogą kojarzyć z, te, z takiego serialu jak Flight of the Conchords.
Jeżeli dobrze to wymawiam, pewnie znowu kaleczę język. I on się wciela w Olivera Birda, męża Melanie Bird, człowieka, który utknął w, dawno temu w świecie astralnym. No i to jest postać, która jest kapitalna. Bardzo mi się spodobała to, jak ta postać została napisana, jak zostały wykorzystane różne elementy jego stroju, gadżety, którymi się posługuje i tak dalej, i tak dalej. No, naprawdę świetna postać, świetnie napisana, świetnie zagrana, ale tak naprawdę cały, absolutnie cały show kradnie Aubrey Plaza jako Lenny Busker. No to, co tutaj ta aktorka wyprawia, to zasługuje na najwyższe laury. Nie wiem, czy gdzieś tam obiło się wam o uszy, czy o oczy na przykład taki filmik, który można było zobaczyć, fragment szóstego odcinka, kiedy Aubrey Plaza uskutecznia taki performance taneczny. No i to jest naprawdę rzecz kapitalna, ale ona tutaj praktycznie rzecz biorąc od samusieńkiego początku do samego końca no, wybija się ponad całą obsadę, no i kradnie po prostu swoją obecnością cały show. I jeżeli miałbym mówić o plusach takich głównych, to wydaje mi się, że to by było na tyle. Dlatego, że ja wspominałem w tych pierwszych wrażeniach, że ja nie do końca rozumiem hype na ten serial, dlatego że odnosiłem wrażenie po tych pierwszych trzech odcinkach, że to jest produkcja, która w sumie wizualnie jest fajna, jest dobrze zagrana, dobrze napisana, dobrze zrealizowana, natomiast fabularnie to jest historia dosyć prosta. Ja dywagowałem, w jakim kierunku to może pójść. Tak wydawało mi się, że po prostu fabularnie dostaniemy nic mniej niż nic więcej niż po prostu kolejnego mutanta od zera do bohatera, czyli człowieka, który będzie stopniowo uczył się, jak posługiwać się swoją własną mocą. No i teraz będąc już po finale, to trzeba sobie jasno powiedzieć, że dokładnie to żeśmy dostali. No słusznie przewidziałem po tych trzech odcinkach, no pewnie to nie było jakieś wielkie dokonanie, bo trzy odcinki z ośmiu to już jest kawał serialu, no i można się było po prostu domyślić, że w takim kierunku to wszystko pójdzie. Również zgodnie z moimi przewidywaniami najciekawszy okazał się wątek takiego ala diabła, demona, który, który pojawiał się już od samego początku, którego David gdzieś tam widział we wspomnieniach i który no, cały czas wydawało się, że, że Davida prześladuje przez całe jego życie. No i to faktycznie nie dość, że okazało się, można powiedzieć, kluczem do całej fabuły serialu, i okazało się takim głównym wątkiem, to akurat to było całkiem nieźle rozegrane i poprowadzone. Natomiast ja ogólnie też od razu powiem, że niestety, ale fabularnie ten serial mnie ani nie kupił, ani nie porwał. No i przyznam się otwarcie, że co gorsza, najgorszym odcinkiem całego serialu jest finał. Finał, który jest dosyć słaby, który jest początkowo okrutnie przegadany i, i pełen retrospekcji, które w mojej ocenie nie służą kompletnie niczemu. A kiedy akcja zaczyna gnać do przodu, to dostajemy parę razy Deus Ex Machina oraz zakończenie, które wygląda jak coś, co było napisane na kolanie albo wręcz zmienione pod to, żeby nagle można było kontynuować historię w drugim sezonie. No mi się ten finał po prostu nie podobał. Uważam, że tak jak cały serial był naprawdę niezły, ze szczytowym osiągnięciem w postaci odcinków pięć sześć bodajże lub sześć siedem, bo już teraz tak mi się trochę zlały te trzy odcinki. No tam naprawdę się działo dużo dobrego. Niestety finał poniżej zdecydowanie moich oczekiwań. I to parę elementów chciałbym rozwinąć trochę w sekcji spoilerowej, czego ja się tutaj dokładnie czepiam. Także no, no niestety uważam, że fabularnie naprawdę to jest po prostu średniak, przyjemny średniak i też potwierdziło się to, co, to, co mi się wydawało, że to, o czym się bardzo dużo mówiło po tych pierwszych odcinkach, czyli jak to jest wybitnie zakręcony serial, jak to twórcy się z nami bawią. No nie, no, no na, z tego punktu widzenia ten serial też okazuje się być bardzo prosty. Tutaj tak na dobrą sprawę no mi trochę nawet tego zabrakło, bo twórcy na początku faktycznie obiecywali nam no bardzo duże zakrętasy fabularne i, i trochę nam sugerowali, że my faktycznie nie będziemy wiedzieli, co tu się w zasadzie wyrabia i co jest prawdą, a co nie jest prawdą. Ale mam wrażenie, że jakby scenarzyści i twórcy się trochę aż takiego zakręcenia w serialu, no mimo wszystko no komiksowym, trochę przestraszyli i tak na dobrą sprawę dbają bardzo mocno o to, aby się widz nie poczuł zagubiony. W sumie dosyć paradoksalnie powiedziałbym, że nawet jeżeli wprowadzają jakieś elementy, które w pierwszej chwili nie wiemy jak odczytywać, nie wiemy do czego to przypiąć i z czym mamy do czynienia, czy to jest jakaś wizja, czy to jest, czy to są wspomnienia, czy to się dzieje naprawdę, to bardzo szybko dostajemy tropy albo wręcz wyłożoną kawę na ławę, żebyśmy no, nie poczuli się zagubieni, żebyśmy bardzo łatwo i przyjemnie mogli chłonąć całą tę fabułę. Także pod tym kątem to też nie dajcie się zwieść opinią, że to jest, mówię, Bóg wie jak zakręcony serial wymagający po prostu nie wiem jakich rozkmin. No nie, to, to nie jest naprawdę tego rodzaju produkcja. I zanim przejdziemy do sekcji spoilerowej, to jeszcze mała dogrywka na koniec, bo jedna rzecz mi się przypomniała w dalszej części podcastu, a mianowicie w finale dostajemy scenę po napisach. Nie wiem, czy takie sceny były również we wcześniejszych odcinkach, ale y, pamiętajcie, aby zostać do samego końca odcinka i zobaczyć podprowadzenie takie dodatkowe do kolejnego sezonu. I w zasadzie w sekcji takiej bez spoilerów to chyba tyle. Ja ogólnie bawiłem się nieźle. O, oceniam ten serial jako przyjemną produkcję, faktycznie trochę nietypową, faktycznie trochę inną. Natomiast osobiście uważam, że to jest serial tego rodzaju, że można go obejrzeć, ale absolutnie jestem daleki od tak hura optymistycznych głosów, które obwieściły Legion nie tylko jednym z najlepszych seriali ostatnich lat, ale, ale w ogóle jakimś no, naprawdę wybitną rzeczą w, w tym roku bieżącym. No, dla mnie to nie jest tego rodzaju produkcja. Ja, ja doceniam po prostu wkra- wkład autorski twórców i doceniam to, że no tutaj y, zrobili coś, co, coś, w czym czuć faktycznie pewne takie autorskie i mniej typowe podejście do tej materii komiksowej. Na, natomiast y, odnoszę jednak wrażenie, że po prostu trochę zabrakło tej odwagi we wszystkich aspektach i tak jak od strony tej formalnej faktycznie dostaliśmy serial bardzo mocno autorski, tak już od strony fabularnej no niestety jest dosyć standardowo, sztampowo i w sumie dosyć przewidywalnie. No i tych, którzy jeszcze z Legionem się nie zapoznali, myślę, że w tym miejscu chciałbym pożegnać, a z pozostałymi spotkamy się jeszcze na krótką strefę spoilerową. No i tak jak wspomniałem, no ja fabul- z fabułą tego serialu mam pewne problemy, głównie z tym, co dzieje się w końcowych odcinkach, dlatego że niestety cały czas wydaje mi się, że twórcy poszli na zbyt duże uproszczenia, zbyt duże skróty i to powoduje, że ten świat jest trochę niespójny, trochę nie wiem, jak pewne rzeczy czytać. No, wydaje mi się to z, te, z tej perspektywy, szczególnie finału, no nie do końca dobrze poukładane. I zacznę od pierwszego punktu i, i możecie mnie oświecić, bo być może ja coś przegapiłem i jednak ten serial jest bardziej zakręcony niż mi się wydaje, ale kwestia Lenny. Mamy przecież Lenny już od pierwszego odcinka w naszym szpitalu psychiatrycznym, no i ci, którzy serial już widzieli, no mieli okazję się przekonać i mieli okazję się dowiedzieć, że Lenny to jest pasożyt, to jest pewna jakaś inkarnacja Amala Faruka, tego króla cieni, który, który po prostu gdzieś tam się wizualizuje Davidowi i jak się okazuje nie tylko Davidowi w tejże postaci. Natomiast dla mnie to jest o tyle niejasne, że no cały czas mimo tego, że Lenny pojawia się w różnych postaciach, no to jednak odnosiłem wrażenie, że ona w tym szpitalu psychiatrycznym fizycznie była obecna, że to nie, nie była postać, którą widział tylko i wyłącznie David. Chyba że pewne sceny, jak chociażby ta scena, jedna z, ze scen kończących pierwszy odcinek, czyli moment, w którym Syd, czy raczej David w ciele Syd widzi zmasakrowaną Lenny w ścianie szpitala psychiatrycznego, no to, to była właśnie jakaś tam projekcja tylko, tylko jego umysłu. Natomiast no, mimo wszystko było nam to prezentowane w ten sposób, że jednak Lenny w tych terapiach grupowych, innych zajęciach uczestniczyła i o, ja przynajmniej odnosiłem wrażenie, nie chcę mi się wracać teraz do, do pierwszych odcinków, że inne postaci także na nią reagowały. Także to jest pierwsza rzecz, która nie jest dla mnie do końca jasna i, i trochę nie wiem, jak to funkcjonuje. Tym bardziej, że patrząc na ostatnią scenę, no to widzimy, że troszeczkę inaczej zwizualizowana, ale Lenny także pojawia się, czy prezentuje się Oliverowi, także no do końca ja przynajmniej nie czuję, jak to tutaj funkcjonuje. Natomiast te podstawowe moje problemy to są te wszystkie deus ex machina z, końcu, z końcówki serialu, czyli to, że jak dopóki nie wiemy tak na dobrą sprawę, co się z Davidem dzieje, no to nie wiemy. I nagle, kiedy po prostu Carrie dochodzi do wniosku, że okej, w jego ciele jest Amal Farouk i ja wiem, jak go wyizolować. Okej, zbudujemy taką sobie maszynkę, wiecie, taki coś na głowę, taki, taką obrożę, tutaj podłączymy ją do komputera, parę przekręteł i już wiemy, co zrobić. Albo cała akcja z finałowego odcinka, okej, tutaj podłączymy to do komputera, tutaj mamy taką strefę, nagle Oliver przy, przekłada parę dźwigni w ogóle w jakimś w takim silosie ala rakietowym. To, to kompletnie nie ma sensu. Po prostu dla mnie to się wszystko zupełnie, ale to zupełnie kupy nie trzyma. Ja nie wiem, skąd te postaci ni z tego, ni z owego nabrały wiedzy i pewności tego, z czym mają do czynienia, jak to wygląda. I oczywiście można założyć pewnie, że podstawowym elementem, który doprowadził tutaj do poznania, z czym mamy do czynienia, jest Oliver, który gdzieś tam funkcjonował w ramach tego świata nierzeczywistego, tego świata astralnego i który no, poznał, z czym mamy tak naprawdę do czynienia. Ale wydaje mi się, że mimo wszystko, nawet biorąc to pod uwagę, to to jest po prostu tutaj słabo rozpisane. A nawet pomijając już sam aspekt, że, że w ogóle nie wiem, dlaczego ni z tego nizowego nasi bohaterowie świetnie wiedzą, z kim mają do czynienia i jak go zwalczać, no to już dla mnie sposób, w jaki oni budują te wszystkie urządzenia i nagle się na te urządzenia zdają, to jest rzecz, której ja po prostu nie kupuję i mi się to nie podobało. I, i co gorsza, też nie podobało mi się całe rozegranie tego finału, no bo uważam, że to było dosyć leniwe zakończenie. No nie wiem, spodziewałem się czegoś innego, spodziewałem się ciekawszej walki z tym Amalem Farukiem, spodziewałem się innego podejścia, a tak na dobrą sprawę no, dostaliśmy taką tanią, zachowawczą platformę do kolejnego sezonu. No i też ja nie wspomniałem o tym w sekcji bez spoilerów, a chyba się raz jeszcze cofnę, dlatego że no dostajemy jeszcze tą scenę po napisach. Nie wiem, co mnie tknęło, w sumie to nie wiem, czy w innych odcinkach nie było scen po napisach, bo jakoś mnie wyjątkowo przy finale tknęło, że może coś takiego być, która też mi jeszcze psuje dodatkowo ten serial, bo dla mnie to już w ogóle nie ma jakoś sensu i nie wiem, co tam się tak na dobrą sprawę w tej dodatkowej scenie wydarzyło. Także no nie wiem, no dla mnie fabularnie to jest naprawdę rzecz nie do końca dobrze rozegrana, tym bardziej, że, że wiecie, tutaj ja przywołam najlepszy w mojej ocenie szósty odcinek, czyli ten odcinek, który się rozgrywa praktycznie rzecz biorąc cały albo w głowie Davida, albo w tym świecie astralnym. I to był naprawdę odcinek, gdzie twórcy pokazali kapitalną formę, jeżeli chodzi o tą stronę audiowizualną. Fabularnie też mi się podobały te wszystkie gierki, te zmiany frontów, ta próba walki z Farukiem i tak dalej, i tak dalej. Ale słysząc po tym odcinku opinię, że wow, jakie to jest mega zakręcone i tutaj to już w ogóle nie będziecie wiedzieli, o co chodzi i tak dalej, i tak dalej. No ja ani przez moment nie miałem takiego poczucia, wręcz przeciwnie, no tu od samego początku założyłem, że jesteśmy w głowie Davida, no i po prostu jakby ta, ta akcja rozgrywa się w ten sposób i, i mimo tych wszystkich zabaw, które uważam za bardzo fajne, to mam wrażenie, że naprawdę trudno w tym serialu by było się zgubić.
Chociaż, tak jak mówię, no być może część tych uwag, które mam pokroju obecności Leny w szpitalu psychiatrycznym, czy, czy chociażby walki z Farukiem, pokazują, że być może jednak ja się sam zgubiłem w tym serialu i gdzieś tam twórcy powiedzieli mi coś, czego ja nie zauważyłem, przeoczyłem i być może teraz niepotrzebnie na te rozwiązania fabularne narzekam. No i w zasadzie ode mnie to tyle. Ja sam nie wiem, czy czekam na kolejny sezon. Być może z ciekawości zobaczę. Pewnie będzie, pewnie jakoś tam się serial sprzedał przyzwoicie. Natomiast no, jeszcze raz to wyraźnie powtórzę. Dla mnie porządny średniak, ponadprzeciętny od strony audiowizualnej, fabularnie zupełnie standardowa rzecz. Ode mnie to wszystko na dzisiaj. Dzięki i do usłyszenia. Cześć.
You finished?
That's it, man. Game over, man. It's game over. What the fuck are we gonna do now? What are we gonna do?
It's over!
Nothing is over! Nothing! You just don't turn it off!